Witajcie. Tu Pan Teatrzyk Online. Odcinek szesnasty. Gdzie udać się w podróż? Zaraz. To nie. Nie. Gdzie ten Bimbo? Posłałem przecież po niego posłańca. O nie. Muszę napisać jeszcze jeden list. No, sprawa niecierpiąca zwłoki. Bimbo, mój drogi słoniku, potrzebna twoja pomoc. Dobrze. Nie, nie, bez sensu pisać. Nie mam już na to siły. Posłaniec! Ach, nie mam pomysłu. Posłaniec! Sprowadzić mi tu natychmiast Bimbo! A ty tu co? Co byś chciał zjeść? <laughs> To mój nowy przyjaciel przydreptał, więc przygarnąłem go. Jerzyk, Jerzyk Andrzejek. O, o, idź, idź. Au! Nie kłuj. Idź sobie tam zjedz. O. Chyba, chyba nadchodzi Bimbo.
Bimbo, Bimbo, jestem słonik Bimbo, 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 jestem słonik Bimbo. Dzień dobry, kapitanie Dwuoki Joe.
Witaj, Bimbo.
Yy, co, co tak jesteś niecierpliwy? Posłaniec przybywał już dwa razy, ale niestety mama poprosiła mnie o posprzątanie swojego pokoju.
Hmm, Bimbo, Bimbo. To mniej ważne sprawy. My tutaj mamy bardzo duży problem.
Problem? A jaki, kapitanie?
Mój drogi, znasz się trochę na mapie?
Eee, wiem, że to niebieskie to jest na pewno woda.
Woda, tak, to jest morze, a to stały ląd, czyli tu, gdzie jesteśmy teraz.
Eee, kapitanie, gdzie płyniemy następnym razem?
Hmm, no właśnie, Bimbo. I tutaj mamy problem.
O, kapitanie, przecież jest tyle różnych ciekawych miejsc na świecie.
Bimbo, hmm. Zastanawiałem się nad różnymi miejscami, ale nie potrafię sam podjąć decyzji. Może byś mi pomógł?
O, oczywiście, kapitanie. A, zaproponuj coś.
Myślałem może o Chorwacji?
E, Chorwacja.
Mm.
Gdzie to jest?
O tutaj.
A, Chorwacja. Dużo tam niebieskiego, to znaczy, że jest morze.
Tak, tak, ale, ale waham się y, pomiędzy Chorwacją a Słowacją.
A gdzie to jest?
To jest tutaj.
E, kapitanie.
No.
Kapitanie, ale...
No mów, o co ci chodzi.
Kapitanie, ale na Słowacji chyba nie ma morza.
No tak. Rzeczywiście.
To jak tam dopłyniemy statkiem?
Masz rację, Bimbo. Masz rację, nie jesteś już zwykłym szczurem lądowym. Jesteś tak jak ja. Płynie w tobie marynarska krew.
<laughs>
No to w takim razie nie Chorwacja, nie Słowacja, yy, Majorka?
A to daleko?
Nie aż tak bardzo daleko.
No to... No nie wiem, kapitanie.
Bimbo, proponuję, żeby najpierw napić się soku jagodowego.
O, soku jagodowego?
Tak, sok jagodowy podnosi zdrowotność. No to pijemy. Mm, o, sok jagodowy od razu pobudza myślenie.
To prawda, ja już mam jakiś pomysł. Mm.
Bimbo, a może Floryda?
Floryda?
No, nie.
Nie wiem, kapitanie. Nie znam się aż tak bardzo.
No to może Elgida?
Elgida? Mm, no nie wiem, dziwnie brzmi.
Kłajpeda?
Mm. No dobrze, w takim razie może... Pąk, pąk, bąk.
Pąk, pąk, bąk? A gdzie to jest?
O, mój drogi Bimbo, kiedyś tam byłem. O, poznałem tam piękną chińską dziewczynę. Niung Ong Long. O, zobacz, Bimbo, jaka piękna.
O, rzeczywiście. O, kapitan Dwuoki Joe rozmarzył się. <laughs> Chyba jest zakochany.
O, mój drogi, ta piękna dziewczyna to już tylko miłe wspomnienie. Ale muszę ci e, pokazać, co od niej dostałem. Mam ten zwój ze sobą. Piękny chiński wiersz o miłości.
O, wiersz o miłości? Zaraz. Oj, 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 oj. Nic z tego nie, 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 nie rozumiem.
Mm, poczekaj, e, przeczytam ci. Mm. On dong bunga ho no.
Nic nie rozumiem, kapitanie.
E, ja też nie za bardzo umiem tylko przeczytać. Um, tom, tumba, ho, da, siong, pong, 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 po.
Kapitanie, to, to na pewno jest wiersz o miłości.
Mm, tak mi mówiła.
Yy, nie brzmi jak yy, wiersz o miłości i nie jest jakiś taki przyjemny.
No dobrze, może źle akcentuję, Bimbo. Bimbo, no ale nadal nie podjęliśmy decyzji, gdzie płyniemy. No zobacz, popatrzmy na te mapy. Mm. To nie, to nie, to nie.
Kapitanie?
Tak?
A, a może jest takie miejsce, gdzie chciałbyś bardzo, ale to bardzo popłynąć?
Hmm, czy jest takie miejsce? Wiem! Antarktyda!
A, a, Antarktyda?
Brr, aż mi się chłodniej zrobiło.
A, a dlaczego, kapitanie?
Hmm, Antarktyda leży daleko, daleko na południe. Hmm, jest to biegun południowy naszej planety Ziemi.
O,
I ym, można, <laughs> można zobaczyć tam ho, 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 inne zupełnie zwierzęta i wszystko jest tam inne. Jest całe białe, spowite lodowcem i śniegiem.
O, to ciekawe. Ale mówisz, że jest tam bardzo zimno, tak? O, już na samą myśl strasznie się trzęsę.
Dobrze, Bimbo, nie trzęś się. <laughs> Antarktyda to bardzo poważna wyprawa. Nie popłyniemy za dzień ani za dwa. Trzeba się do niej dobrze przygotować.
Y, A, a gdyby tak popłynąć...
Bimbo,
Bo ja, kapitanie, chciałbym, chciałbym odwiedzić kiedyś swoich krewniaków, moją rodzinę, która mieszka w Afryce.
w Afryce? Hmm. No, Bimbo, pokażę ci, gdzie leży Afryka. O.
Zobacz, to jest właśnie tutaj. O, ale duża jest ta Afryka. O.
Tak, poza tym wyprawa do Afryki jest jeszcze bardziej niebezpieczna niż na Antarktydę.
E, Dlaczego?
W Afryce mieszka bardzo dużo dzikich zwierząt.
O, <laughs> a, ale słonie też tam mieszkają. Chętnie odwiedzę swoją rodzinę. Podobno mieszka tam moja babcia.
Babcia? Hm.
Tak. Babcia jest bardzo mądra i odważna i jest, i stoi na czele całego stada słoni.
O, Bimbo, e, ale ja bym jednak wolał na Antarktydę.
A ja bym wolał do Afryki.
Antarktyda.
Nie Afryka.
Antarktyda.
Nie Afryka.
Oj, Bimbo, Bimbo, jesteś uparty. Mam pomysł. W takim razie ciągnijmy losy.
Dobrze.
Poczekaj chwilkę, Bimbo, e, ja przygotuję losy. A, Bimbo, stań sobie tutaj. A ja przygotuję dwa losy. O, to nie. Na jednym napiszę Afryka,
No.
a na drugim Antarktyda. A. Teraz te dwa losy złożymy.
Zamieszamy, żeby nie było widać i wybieraj, Bimbo.
E, który by tu wziąć? Chciałbym bardzo popłynąć do Afryki.
Hmm, a ja bym bardzo chciał popłynąć do, a, na Antarktydę.
O,
No, ciągnij pierwszy, Bimbo.
e, o ten.
Dobrze. Zobaczymy. Hmm. Bimbo, wygrałeś.
O, hurra, hurra! Popłyniemy do Afryki! Wspaniale! Nie obrażaj się, kapitanie, trzeba umieć przegrywać. Losowanie jest sprawiedliwe.
No wiem, wiem, losowanie jest sprawiedliwe. A zatem Afryka.
Hurra, hurra! Odwiedzę moich bliskich! <laughs>
Bimbo.
Tak, kapitanie?
Bimbo, ale wyprawa do Afryki?
Tak?
Wyprawa do Afryki? Oj, wymaga długich przygotowań.
Yy, co powinniśmy wziąć na taką wyprawę?
Mój, mój drogi, przede wszystkim najważniejsze są dobre mapy.
O, dobre mapy to chyba już masz, kapitanie.
Tak, yy, a poza tym lina.
Lina, a po co?
Lina zawsze nam się przyda. Możemy sobie z liny zrobić dom na drzewie, żeby ustrzec się przed yy, pazurami, kłami dzikich zwierząt. Ja nie chciałbym być, zostać śniadankiem takiego lwa.
O, słyszałem, że lwy są bardzo, ale to bardzo drapieżne i mówią, że są nawet e, królami zwierząt. <laughs>
Podobno. Ale nie wierzmy plotkom, mój drogi, potrzebna nam będzie dobra luneta. Tak, żeby widzieć wszystko z daleka, każde niebezpieczeństwo.
O, y, co jeszcze jest nam potrzebne, kapitanie?
Jeszcze potrzebujemy bardzo dużo różnych rzeczy, na przykład puszki z żywnością.
Puszki z żywnością?
Tak, będziemy płynąć tam bardzo długo, a na morzu nie wiadomo, czy... czy znajdziemy jakieś jedzenie, więc musimy mieć swoje.
O,
W dodatku przyda nam się dużo cytrusów.
cytrusów? A po co?
O, mój drogi, na morzu dieta jest bardzo uboga, więc musimy mieć dużo witamin, witaminy C, żeby, żeby nie zachorować na szkorbut.
O, szkorbut brzmi złowieszczo.
O, lepiej o tym nie mówmy. Mój drogi, mm, wszystko chyba mamy już zaplanowane.
<laughs> Tak, Afryka, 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 dzika Afryka, dzika Afryka.
Dzika Afryka, dzika Afryka.
Bimbo, Bimbo, uspokój się.
Kiedy jestem taki podekscytowany.
Dobrze, Bimbo, Bimbo. Mm, mamy na to trzy doby, żeby przygotować się do dalekiej wyprawy do Afryki.
O, kapitanie, o, o, muszę chyba zaraz wracać do domu, bo jeszcze nie skończyłem sprzątać pokoju. A dopiero jak skończę, to powiem mamie o tej wyprawie. Muszę zapytać ją o to, czy się zgodzi. W końcu jestem małym słoniem Bimbo.
Hmm, małym, ale nie znaczy, że nie zaprawionym w boju. Byłeś już przecież ze mną na dwóch wyprawach.
Tak, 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 w dżungli. Pamiętam tego, pamiętam tego szamana.
Dobrze, nie ma co wspominać złych rzeczy. Czas popatrzeć w przyszłość, a przyszłość rysuje się przed nami różowo. Co ja tam mówię? Błękitnie i morsko.
<laughs> Morsko!
Przepraszam, Bimbo. Jakaś mała infekcja. W takim razie musimy wypić jeszcze odrobinę soku jagodowego za naszą wyprawę.
Za naszą wyprawę.
Mm, Bimbo, jesteśmy umówieni. Pamiętaj, żeby przygotować sobie wszystko, o czym mówiliśmy.
Biegnę już, kapitanie, bo mama będzie się denerwować. Bardzo się cieszę, że udało nam się zaplanować podróż do Afryki.
No. I o to właśnie chodziło. Nie ma to jak prawdziwy pomocnik zaprawiony w bojach po dwóch wyprawach morskich z kapitanem Dwuokim Joe. A wy czekajcie cierpliwie, szczury lądowe. Już wkrótce, za trzy doby, wypłyniemy w daleką podróż do Afryki na Czarny Ląd. Bardzo wam dziękuję. To był szesnasty odcinek Pan Teatrzyk Online. Do zobaczenia. Jeżeli podobało wam się, lajkujcie, udostępniajcie i subskrybujcie kanał Pan Teatrzyk na YouTube. Do zobaczenia. Miłej niedzieli.